Zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, pamiętajcie proszę o oglądaniu do końca oraz koniecznie zostawcie komentarz, jak podobał Wam się dzisiejszy odcinek. Zaczynajmy. Wzgórze Vicar's Hill w Irlandii Północnej ma mroczną historię i możliwe, że fragment tej historii został uchwycony na nagraniu. Nagranie pokazuje ciemną sylwetkę w stroju z epoki georgiańskiej po drugiej stronie ulicy, około południa, w pobliżu katedry Kościoła Irlandii. Na pierwszy rzut oka wygląda całkowicie normalnie, aż do momentu, gdy znika w murze otaczającym teren naprzeciw katedry. Starożytne miasto Armagh ma bogatą historię sięgającą czasów georgiańskich, więc ten strój jak najbardziej pasuje do miejsca. Według mężczyzny, którego babcia nagrała to zdarzenie, była ona wciąż zadyszana i roztrzęsiona po zobaczeniu tego ducha. Gdybyś sam zobaczył coś, co wygląda jak normalna, materialna postać, a potem rozpływa się w ścianie, czy sam nie byłbyś w szoku? Trzech bankierów prowadzi rozmowę podczas zwykłego dnia, gdy sylwetka dziecka przemyka przez pustą salę obsługi. Zresztą zobacz sam ten fragment. Patrz, co dzieje się z tyłu za tym mężczyzną.
Oye, oye, huevón, en la cámara, oye, en la cámara acaba de pasar ahorita una niña corriendo.
Hol dostaje mnóstwo światła słonecznego, a mimo to postać wygląda na całkowicie pokrytą cieniem. Nie widać ani jednego detalu, kiedy przebiega, co sprawia, że albo to efekt komputerowy, albo człowiek cień. A kiedy przychodzą w miejsce, w którym przed chwilą była, nie ma tam absolutnie nic. Tajemnicza postać po prostu zniknęła. Opublikowane przez Sajida Husseina w sierpniu 2021 roku. Ta kamera Nest uchwyciła niezwykłą anomalię na tej ciemnej ulicy nocą. Nagranie pokazuje energetyczną, świecącą postać na podwórzu naprzeciw kamery. Jasna figura zdaje się poruszać. Promienieje, stojąc nieruchomo przez chwilę, po czym w mgnieniu oka przemieszcza się o jakieś 30 centymetrów. Światło potem przygasa, po czym znowu rozbłyska jasno. Następnie wchodzi na ulicę, świecąc i rozlewając się jak ogień. Przez cały czas wygląda chwilami jak jedna istota, a w innych momentach jak dwie. Pod koniec nagrania światło słabnie i znika całkowicie. Jak myślisz, co zostało uchwycone na tym nagraniu? YouTuberka o imieniu Paloma René postanawia kupić rzekomego ducha z eBaya. Otrzymuje list opisujący starego ducha z XVIII wieku, który nawiedzał ich dom przez lata, zanim został uwięziony w tym słoiku. Instrukcje wyglądają tak, jakby zostały napisane w pośpiechu i są niekompletne.
Mimo tego ostrzeżenia Paloma i jej przyjaciółka uwalniają ducha i używają tabliczki Ouija, by się z nim skontaktować. Nie traktują tego zupełnie poważnie i przez około 5 minut zadają całkiem głupie pytania. W odpowiedzi dostają głównie brak odpowiedzi i zamierzają zakończyć sesję. Jednak najpierw sprawdzają, czy przypadkiem nie uraziły ducha.
Or wait, are you gonna haunt us? Like, are you gonna make our life?
Jin, don't you dare. Don't you dare.
Przyjrzyj się jeszcze raz ich dłoniom i powiedz, czy twoim zdaniem to prawdziwa paranormalna odpowiedź, czy jednak same poruszają wskaźnikiem. Patrząc po ich reakcjach, to niestety raczej fake. Upiorna postać została zauważona przy starej willi niedaleko cmentarza. Opublikowane przez Scary and Mysterious Stuff w kwietniu 2022 roku. Przechodząc obok cmentarza, kamerzysta wchodzi na teren willi, która, jak mówi się, została opuszczona 2 dekady temu, po nagłych zgonach 3 członków rodziny. Mieszkańcy wioski twierdzą, że nocą dochodzą stamtąd dziwne odgłosy. Plotki o rzucanej w okolicy czarnej magii sprawiają, że te tereny są uznawane za zakazane. Gdy jednak mimo to je eksploruje, nagrywa cienistą sylwetkę, która odchodzi. Idzie za nią, ale nikogo nie widzi. Kiedy otwiera drzwi, znajduje tam tę przerażającą postać. Jak myślicie, czy legenda była prawdziwa? Czym mogła być ta przerażająca postać? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Ten przerażający upiór został uchwycony na nagraniu przez pojazd jadący za karetką. Poza duchem wydaje się, że w tylnej części karetki są jeszcze dwie inne osoby, prawdopodobnie ratownicy medyczni, gdy kamera przybliża obraz. Upiorne rysy twarzy ducha pojawiają się na moment, zanim osoba nagrywająca traci kontrolę nad kamerą, prawdopodobnie przerażona tym, co właśnie zobaczyła. Co byś zrobił, gdybyś zobaczył coś takiego? Koniecznie dajcie znać, co myślicie o tym nagraniu. No nie każdy stary, upiorny strych jest ciemny i nawiedzony. Jednak ten z pewnością może taki być. Schodzenie tam na dół robi się coraz straszniejsze za każdym razem, ponieważ aktywność paranormalna ciągle narasta. Dziwne rzeczy tam na dole zawsze zaczynają się od ducha trzaskającego drzwiami.
Who's there?
W 41 sekundzie kamera uchwyciła coś dziwnego. Poskręcaną, upiorną postać. Wygląda, jakby duch z piwnicy, którego tak bardzo się boi, fizycznie się pojawił. Był owinięty ciasno w płaszcz, a jedyne, co dało się dostrzec, to białe oczy. Choć nagranie zarejestrowało jego obecność, w rzeczywistości ducha tam nie było. Nasz nieśmiały badacz dalej przemierzał nawiedzone miejsce, ale nie na długo. Jego misja wkrótce się skończy, a on będzie musiał uciekać.
Why is the ball moving?
Głośno pyta, co widzą jego oczy, gdy kamera rejestruje piłkę poruszającą się samą z siebie, a bardziej trafnie, jakby duch ją popchnął. Można by to łatwo zrobić, ciągnąc za sznurek, ale to wciąż nie wyjaśnia wcześniejszego nagrania z duchem. YouTuberka o imieniu Matty N. myśli, że coś chodzi po jej podwórku. Chwyta więc kamerę i mocną latarkę i wychodzi nagrać to, co widziała. Kiedy dociera na zewnątrz, nic już nie widzi. Zaczyna więc przesuwać światło po podwórku, żeby sprawdzić, czy to się znowu ruszy. To, co znajduje, to zniekształcony, pokręcony cień. Na chwilę widać go, jak wychyla się zza drzewa, po czym znika w ciemności. Cień nie ma właściwych proporcji jak człowiek, a głowa wygląda na łysą i dziwnie ukształtowaną. Najdziwniejsze jest to, że kamera nie uchwyciła żadnych cech twarzy. Gdyby to była osoba, przy świetle powinna być widoczna przynajmniej część detali. W końcu kamera widzi nawet brąz drzewa, więc człowiek stojący obok też powinien pokazać jakiś kolor. Jestem ciekawy, co wy myślicie o tym nagraniu. Koniecznie dajcie znać w komentarzu. W momencie, gdy myślisz, że jesteś zupełnie sam, opublikowane na subreddicie Ghosts przez użytkownika Little Bit, Redditor wyjaśnia, że razem z przyjacielem prowadzili dochodzenie w opuszczonym kościele pośrodku absolutnego pustkowia. Pisze, że jego znajomy poszedł na parking po drugiej stronie budynku. Wyszedł tylko zadzwonić do żony i nie wrócił do środka przez kolejne 10 minut. Nagranie pokazuje, jak czyjaś głowa pojawia się w szybie drzwi kilkukrotnie. Krótki, szybki ruch, jakby ktoś zaglądał do środka. Niektórzy w komentarzach sugerują, że to pewnie jego przyjaciel stojący na zewnątrz.
Ale Redditor wyjaśnia. Jego przyjaciel nie był w budynku. Jemu samemu ta postać wygląda jak zakonnica albo kobieta. A jeśli przyjrzeć się uważnie, jej twarz wydaje się upiornie biała. Zbliżenie twarzy faktycznie potwierdza takie wrażenie. Pytanie brzmi, czy można znaleźć logiczne wyjaśnienie obecności tej postaci? Czy znów mamy do czynienia z czymś paranormalnym? YouTuber o imieniu Tanner Shelton nagrywa TikToka w centrum handlowym, na którym przypadkowo rejestruje widmową postać, która znika po krótkim, ale przerażającym momencie.
Hey guys, so I decided to just get out of the house today. I think it's probably good for me to keep my mind off of things and just
Ma długie czarne włosy opadające na oczy i biały strój, a sposób, w jaki stoi nieruchomo w jednym miejscu, kompletnie nie przypomina zwykłego klienta, który robi zakupy. Jak myślicie, co Tanner uchwycił na tym nagraniu? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Na subreddicie narratora Chills pojawił się wpis użytkownika o niku Dope Island Skate, który regularnie wrzuca nagrania dziwnych zjawisk uchwyconych w jego rzekomo nawiedzonym domu. Tym razem ogląda nagranie z kamer CCTV skierowanych na salon, kiedy po raz kolejny zaczyna dziać się coś bardzo niepokojącego na jego systemie bezpieczeństwa. Dźwięk dobiegający z korytarza sprawia, że postanawia tam pójść. W pewnym momencie kamera rejestruje małą, dziwnie uformowaną postać, ale najwyraźniej nie widzi jej na żywo, bo nic nie komentuje. Nie ma najmniejszej wątpliwości, że światło porusza się samo, na minutę przed tym, jak naciska włącznik. Obraca się wokół lampy o pełne 360 stopni, kompletnie z niedowierzaniem. I wyraźnie widać, że absolutnie nic nie jest do niej podpięte. Prawie wszyscy, którzy obejrzeli ten film na subreddicie Chills, uznali go za autentyczny. I szczerze mówiąc, trudno znaleźć jakiekolwiek sensowne wytłumaczenie, które sugerowałoby fałszerstwo. Nie ma tu nic łatwego do wyjaśnienia. I dlatego myślę, że to nagranie może być prawdziwe. Kochani, to już wszystko na dzisiaj. Jeśli dotarliście do tego momentu, zostawcie komentarz upiorna postać, a ja przypnę wam serduszko. Do usłyszenia w czwartek o godzinie 20.